Nie pójdziesz spać. Na chuj już miałeś stać. Wtorek. Czemu siódmej? Jeszcze nawet jest.
No co ty gadasz?
Nie chce mi się grać.
Dawaj, do 7 mieliśmy grać.
Ja mogę się grać.
No.
W sumie mi też nie.
Siema.
Siema.
Co?
Dostałem 14.
Mi też nie. Co 14?
No pan na 14 dni.
Za co?
No za feeding. Feedowaliśmy w trzech gierkę. Wszyscy zostaliśmy po banie. Ona mnie ty... Wkurzył mnie gościu, mówię, nie inicjujesz nam gierki. No to wszyscy na bota idziemy i Draven miał 50 kili.
<laughs>
3 penty. Ja nie mam psychy i zeszłem na bota, grałem z Singedem, z operatorem. <laughs> Z teleportem jeszcze i tyle.
Ej, to ty kurwa na tym. <laughs> Na którym?
Tylko w landzie.
Koncie? Kaufland.
14 dni. Na Smurfingu mam 14 dni. A czy no już zostało mi tylko 3, ale było 14. Czyli kurwa...
0,14. <laughs> Kurwa, 43 do 0. Jakim cudem on miał tylko 3 przedmioty?
No bo szybko się skończyło. I została za mnie gold, no nie wiem, 5 gold zostało za nas. Wiadomo.
Zobaczę damage jeszcze.
No mało zrobił.
<laughs> 4, no 33 koła.
Zrobiłem więcej.
33 koła, kiedy jego team kurwa maksymalnie 6.
Ja zrobiłem 3200. Mówię ci.
No drugi na... Runcaj kurwa się starał, 2,18 widzę.
Dobra, wrócę jest. Odpalę petardę. Dawaj.
Aha, to Połsek, kiedy kurwa to graliście?
No, <laughs> przed chwilą.
No co za frajer, dobra, ja już wiem, dobra, w chuj mu dupę, czekaj, jeszcze mu napiszę tylko.
Dostał bana, chyba nie czyta.
Nie odpisze, dostał bana?
Możliwe. Offline jest.
To on pisał mi, że kurwa dziewczyna u niego jest.
Z nami grał, ale pisał, że mam poczekać chwilę. On ma dziewczynę?
Też się zdziwiłem.
Rucejs. Dawaj tą petardę. O, też go obciszam, słyszę.
No, czasami.
No zapierdala tamtym vape'em, kurwa, z Dako 69, tam słyszałem.
Tak mi się... Co ty pierdolisz, to ja bym...
Nie, to u niego się śliło.
On ma kurwa przestery, debilu.
Tak, to ty na pewno.
Kurwa.
No mam elektryka.
Jakiego?
Kurwa, <laughs> nie pamiętam nazwy.
Dako, to weź pociągnij teraz Dako. Dawaj teraz chmurę. Przy mikrofonie.
Dobra. Palamy.
Poczekaj, głosić, przecie podgłoszę. No.
No dawaj.
No już, wyjeb na maksa, no.
O, dobra, mam pomysł. To też...
Cicho.
Czekaj, jak to było, że Runcajs kurwa włącza mikrofon tylko na święta, no nie?
<laughs> Petardę wyjebał.
No to tylko na święta, tak, no. Niech wbija, kurwa, wysłałem mu zaproszenie.